Ależ, ależ, dzień dobry, z tej strony kanał DIY. Dzisiaj robimy znowu recenzję zestawu wkrętaków NITEO Tools. I właśnie to jest już druga rzecz z NITEO Tools i nie, ja nie mam tylko z tej firmy rzeczy. Mam też z Makity, z Parkside, czy z innych marek typu Bosch, czy właśnie jakieś tam inne, czy Raba Plumper. A ja jeszcze polecam kanał. To może 20 i zaczynamy. Chwileczkę. Dobrze, ja już wróciłem, tak. W zestawie znajduje się 36 elementów. Nie wiem, czy to się liczy ze śrubkami, które można przykręcać, bo ten zestaw jest, że można gdzieś do ściany go przykręcić. Ja go przykręciłem do mojego stołu, a dokładniej warsztatu budowlanego. Założyłem green screena, żeby nie pokazywać Wam dalszej miejsca. I tak. Mamy kilka śrubokrętów. Mamy takie małe, bardzo dziwne według mnie. Mamy tutaj też takie dosyć normalne. Tutaj mamy ten taki śrubokręt używamy najczęściej. To jest bit chyba PH0, jak dobrze pamiętam. PH0 albo PH1 to jest. Tutaj mamy dwa największe, PH i zwykły śrubokręt. Tutaj mamy taki, gdzie się można wkładać bity. I nie, to nie jest grzechotka, uprzedzam, to jest taki śrubokręt, gdzie można bity wsadzać. Tutaj mamy, mówiąc bity od razu, tutaj mamy takie z tyłu, co pokazuje, że możemy schować i wyciągnąć te bity. To jest według mnie bardzo łatwiejsze i tego nie można wyciągnąć, no chyba żeby trzeba było zniszczyć to, to jeszcze ok, ale chodzi też o to, bo pod tym nie ma kompletnie niczego. Pod tymi bitami nie ma kompletnie niczego. Więc dlatego takie bity są na takim czymś mocowane. I właśnie rzecz, którą jest to budowana, to jest chyba też stal węglowa. A nie wiem, pudełko wyrzuciłem. Właśnie i tak to wygląda. I uprzedzam, zestaw kosztuje 35 zł. Czy tak dużo? Nie jestem pewien. Ale ja już mówię, że to jest koniec odcinka i dziękuję za oglądanie. Do widzenia.